W kolejnym odcinku naszych podróży wracamy na południe Dolnego Śląska. Odwiedzimy Ziębice, małe miasteczko z historią sięgającą prawie ośmiuset lat. Miasto słynie z nietypowego muzeum oraz największego na świecie ceramicznego orła. Zapraszamy do zwiedzania. Historia Ziębic sięga trzynastego wieku, a stara niemiecka nazwa znaczy tyle, co wzgórze z wysokim kościołem. W czternastym wieku Ziębice były stolicą piastowskiego księstwa należącego do korony czeskiej. Graniczyły z hrabstwem kłodzkim oraz księstwami nyskim, legnicko-brzeskim i świdnickim. Dziś Ziębice są małym, ale bynajmniej niesennym miastem. Znajduje się tu kilka ciekawych atrakcji, a na zwiedzanie można spokojnie poświęcić cały dzień. Ratusz w Ziębicach został wzniesiony pod koniec dziewiętnastego wieku na miejscu wcześniejszego renesansowego budynku. Z dawnego ratusza zachowała się jedynie wieża pochodząca z szesnastego wieku. Na zewnątrz znajdziemy liczne neorenesansowe i neobarokowe detale rzeźbiarskie, a we wnętrzach freski z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku autorstwa Alfreda Gottwalta, które przedstawiają między innymi scenę śmierci ostatniego Piasta ziębickiego, księcia Jana. W ratuszu swoją siedzibę ma Muzeum Sprzętu Gospodarstwa Domowego, które jest jedyną placówką w Polsce rozwijającą się w tym zakresie. O eksponatach prezentowanych w muzeum opowiadamy w innym filmie z serii Wiking i Wilkołak w muzeum. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Sanktuarium Męki Pańskiej i Bazylika Mniejsza to największy i najstarszy z ziębickich kościołów, a jednocześnie najstarsza ziębicka budowla. Świątynię wzniesiono w pierwszej połowie trzynastego wieku, a po drodze doczekała się licznych modernizacji. Ostatnia wielka przebudowa kościoła miała miejsce w tysiąc dziewięćsetnym roku. Niezwykłe wrażenie robi ogromny barokowy ołtarz główny, który trafił tu z pobliskiego Barda.
Niedaleko sanktuarium znajduje się budynek dawnego kościoła ewangelickiego z końca osiemnastego wieku. Porzucony przez ewangelików po drugiej wojnie światowej, został przystosowany do celów oświatowych. Na skrzyżowaniu ulic Grunwaldzkiej i Jeleniej znajduje się ostatnia z pięciu miejskich bram, Brama Paczkowska. Pochodzi z piętnastego wieku i wraz z kawałkiem murów jest jednym z niewielu świadków historii i wydarzeń z czasów dawnego księstwa ziębickiego. Jedynie znajdujący się na bramie herb Ziębic jest nowszy. To dzieło znanego miejscowego malarza Józefa Langera, pochodzące z końca dziewiętnastego wieku. Ustawiony na wzgórzu orzeł piastowski to największa figura ceramiczna w Europie. Pomnik ten jest symbolem Ziębic od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, a jego twórcą jest Tadeusz Teller. Ten wysoki na dziesięć metrów orzeł powstał na tysiąclecie istnienia państwa polskiego i jest obecnie największym ceramicznym pomnikiem w Europie. U stóp posągu złożono ziemię z pól bitewnych i miejsc kaźni Polaków z czasów drugiej wojny światowej. Ziębice to miejsce warte zobaczenia. Poza wieloma zabytkami i muzeum, które zrobiły na nas ogromne wrażenie, można zrelaksować się zwiedzając okolice. Tereny te zapewniają również wiele atrakcji turystycznych, szlaki rowerowe, piesze i konne. Dla miłośników turystyki rowerowej miasto przygotowało kilka szlaków historycznych. Po więcej informacji odsyłamy do ratusza. Koniecznie zobaczcie muzeum. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.